Wspólnie
Moja ojczyzna to Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów, niezłomne jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny.
Razem przeżywać to, co w Polsce doświadczą nasi rodacy 2 maja, Dzień Flagi, Dzień Polonii, Dzień Polaków za granicą. Witam też naszego kombatanta, zawsze na końcu go witam, ale dzisiaj też w sposób szczególny cieszę się, że jest razem z nami Jurek i że wspólnie razem będzie się modlił.
Moja ojczyzna to Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów, niezłomne jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, Dopomóż nam. Kraju mój piękny.
Zapraszam do zabrania głosu panią konsul Monikę Kończyk.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło być tutaj dzisiaj z Wami. Jak wybieraliśmy się wszyscy do kościoła, to jeszcze były chmury, a proszę zobaczyć, dzięki Państwu zaświeciło nam słoneczko. Także dzięki naszej radości z Dnia Flagi, z Dnia Polaków i Polonii mieszkających wszystkich za granicami kraju, to jest święto nasze, święto wszystkich osób, które były, żyły, tworzyły podwaliny polskości tu w Australii, na antypodach. Może trochę do góry nogami, ale prawie na końcu świata, ale jakże blisko dzięki państwu Polsce. Bardzo chciałabym przede wszystkim przeczytać na samym początku list, który skierował do nas sekretarz stanu, pełnomocnik rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą, pan minister Jan Dziedziczak. Szanowni Państwo, uprzejmie dziękuję za zaproszenie do udziału w obchodach Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej oraz Dnia Polonii i Polaków za granicą. Niestety nie mogę być w tym czasie w Marayong, dlatego kieruję do Państwa list, aby choć w takiej formie mieć z Państwem łączność i wspólnie przeżywać wzruszenia na widok biało-czerwonych flag, które łączą Polaków w kraju i za granicą, powiewając nie tylko od święta na całym świecie. Kolejne pokolenia pamiętają, jak wielu naszych przodków poświęciło życie, abyśmy mogli nieskrępowanie szczycić się polską flagą. Warto pamiętać, że kwestia polskich barw narodowych po raz pierwszy została uregulowana w uchwale Sejmu Królestwa Polskiego 7 lutego 1831 roku, a Dzień Polonii i Polaków za granicą ustanowiony został przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej 20 marca 2002 roku. Te ważne wydarzenia łączą w symboliczny sposób pamięć o naszych rodakach żyjących poza granicami oraz współcześnie żyjących na ziemi ich przodków. Nasze narodowe barwy łączą nas w jedną biało-czerwoną wspólnotę. Słowa szacunku oraz serdeczne podziękowania kieruję do panów Jana Drucia, Andrzeja Klyty, Jana Michalaka, Wiesława Pastuszka oraz Adama Gajkowskiego, którzy w skrajnie trudnych sytuacjach dawali i dają świadectwo rozumienia sensu pojęć wolna Polska i obywatelska odpowiedzialność.
Jestem przekonany, że dzięki takim postawom młodzi Polacy mieszkający w Australii mogą wzrastać w duchu patriotyzmu. Z całego serca dziękuję organizatorom za wspaniałą inicjatywę promującą Polskę poza jej granicami. Dziękuję również artystom, życząc wszystkim Państwu miłego świętowania. Z wyrazami szacunku, Jan Dziedziczak. Ten list Polskiej z dnia 29 grudnia 2022, numer 120/2022 o nadaniu odznaczeń. Na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku oraz ustawy z dnia 15 czerwca 2018 roku o ustanowieniu Medalu Stulecia Odzyskania Niepodległości za zasługi dla niepodległej odznaczeni zostają Medalem Stulecia Odzyskanej Niepodległości na wniosek ministra spraw zagranicznych. Pan Jan Druć, zapraszam serdecznie. Pan Adam Marian Gajkowski. Pan Andrzej Henryk Klyta. Pan Jan Andrzej Michalak. Dzisiaj się też skupię między innymi na naszych prawach, naszych obowiązkach, na naszej konstytucji. 232 lata temu, w 1791 roku Sejm Rzeczypospolitej Obojga Narodów uchwalił Konstytucję 3 maja. Konstytucja odzwierciedlała ideały oświecenia, wolności, prawa, stając się tym samym jednym z najważniejszych symboli niepodległości. Święto Narodowe 3 maja dla Polaków ma niesamowite znaczenie. Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie i drugą na świecie spisaną ustawą rządową regulującą ustrój prawny państwa. Konstytucja jest symbolem demokracji i sprawiedliwości.
Niestety, radość z uchwalenia konstytucji nie trwała długo. Decyzja o rozbiorze Polski zapadła w Petersburgu już w połowie 1771 roku. Jednak ambasador rosyjski Kasper von Saldern miał polecone trzymanie Polaków w totalnej nieświadomości. Pierwszy układ rosyjsko-pruski został potajemnie podpisany 15 lutego 1772 roku w Petersburgu, nawet z fałszywą datą 15 stycznia. Natomiast 18 września 1772 roku Rosja, Austria i Prusy notyfikowały fakt rozbioru Rzeczypospolitej, żądając zwołania Sejmu dla przeprowadzenia cesji. Opór łamały groźby i dokuczliwa okupacja kraju przez wojska trzech mocarstw. Niepodległość również na krótko odzyskaliśmy w 1918 roku, 20, by ponownie ją stracić na kilkadziesiąt lat w roku 1939. Polska, leżąca w środku Europy przez tysiąclecia, była narażona na ataki sąsiadów. Zawsze Polacy musieli być gotowi, by walczyć o swoją ziemię, godność i wolność. Nawet po 78 latach od ostatniej napaści na Polskę po II wojnie światowej Polacy, Polska domaga się sprawiedliwości i zadośćuczynienia. Dobre państwo musi dbać o interesy swoje i swoich obywateli. Jeżeli jedno państwo uczyni drugiemu ogromne szkody, to po porażce wojennej musi te szkody wyrównać. Prawo międzynarodowe nie uznaje przedawnienia zbrodni wojennych i zbrodni przeciwko ludzkości oraz przedawnienia prawa do odszkodowania za takie zbrodnie. Podczas II wojny światowej Polska poniosła największe w stosunku do całkowitej liczby ludności w Europie i majątku narodowego straty osobowe i materialne ze wszystkich państw europejskich. Straty te wynikały nie tylko z działań wojennych, ale przede wszystkim z niemieckiej polityki okupacyjnej. Polityka ta charakteryzowała się w szczególności celową i zorganizowaną eksterminacją ludności na ziemiach okupowanych, intensywną eksploatacją społeczeństwa polskiego. Mówimy tutaj o Mówimy tutaj o pracach przymusowych, o robotach, o wywiezieniach, a także celowym niszczeniem mienia. Całkowicie zostały zniszczone domy, miasta, wsie. Popatrzmy na 90% Warszawy zostało zniszczone. Negatywne skutki II wojny światowej w sferze demografii, gospodarki, infrastruktury, rozwoju nauki, edukacji i kultury odczuwane są przez Polskę do dzisiejszego dnia. Podliczmy w takim razie straty, jeżeli w ogóle można je mierzyć liczbami. Ponad 5 milionów zabitych podczas II wojny światowej. Około 200 tysięcy dzieci wywiezionych do III Rzeszy, do Niemiec, do zgermanizowania. Około 15-20% dzieci powróciło do swoich polskich rodzin. Łączna wartość strat wyceniona, wymierzona na grudzień 2021 to ponad 6 bilionów złotych, co może stanowić, przeliczając na dolary amerykańskie, około 1,5 biliona złotych, biliona dolarów amerykańskich. 1,5, 6 bilionów złotych polskich, 1,5 biliona amerykańskich. Ponad 800 miliardów strat materialnych oraz około 19 miliardów złotych to straty w dobrach kultury, dzieły sztuki. Do dzisiejszego dnia, drodzy Państwo, nie odzyskaliśmy dzieł sztuki, które zostały skradzione z naszych muzeów, domów. W dalszym ciągu trwają poszukiwania, a jeżeli są odnajdywane, to albo są wykupywane, albo przechodzą na własność Rzeczypospolitej Polskiej. Po wielu latach zapomnienia i zaniedbań poprzednich ekip rządzących powstał raport o stratach poniesionych przez Polskę w wyniku agresji i okupacji niemieckiej w czasie II wojny światowej. Raport, który był przygotowany przez 5 lat, jest wynikiem prac Parlamentarnego Zespołu do Spraw Oszacowania Wysokości Odszkodowań Należnych Polsce od Niemiec za szkody wyrządzone w trakcie wojny. Był opracowany przez wielu ekspertów z różnych dziedzin i przedstawiony we wrześniu 2022. Ten raport to nie tylko akt ukazania pewnej pracy, dokumentacji, ale przede wszystkim to ważna decyzja o podjęciu tej sprawy na forum międzynarodowym. Raport to zwrócenie się do Niemiec o podjęcie tematu reparacji wojennych.
Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wezwał rząd Niemiec do jednoznacznego przyjęcia politycznej, historycznej, prawnej oraz finansowej odpowiedzialności za wszystkie skutki wojny spowodowane Polsce i jej obywatelom. W podjętej 14 września 2022 uchwale posłowie podkreślili, że Polska nigdy nie otrzymała odszkodowania za straty spowodowane przez państwo niemieckie, ani zadośćuczynienia za krzywdy obywateli. Sejm oświadczył też, że Polska nie zrzekła się roszczeń wobec Niemiec. W dniu 3 października 2022 Polska wystosowała notę dyplomatyczną do Ministerstwa Spraw Zagranicznych Niemiec, zawierającą formalne żądanie wypłaty odszkodowania. W odpowiedzi na lakoniczną odpowiedź niemiecką z dnia 28 grudnia 2002, że sprawa jest zamknięta, wiceminister spraw zagranicznych Arkadiusz Mularczyk, będący jednocześnie pełnomocnikiem rządu do spraw odszkodowań za szkody wyrządzone agresją i okupacją niemiecką, kategorycznie odrzucił twierdzenia niemieckie, wskazując na fakt, że sprawa nigdy nie była wcześniej otworzona, rozpoczęta. Została dopiero otwarta w dniu 3 października 2022 i jest przedmiotem aktywnej kampanii informacyjnej, lobbingowej prowadzonej przez ministerstwo. Polskie ministerstwo wystosowało 50 not dyplomatycznych adresowanych do wszystkich całego świata ministerstw spraw zagranicznych państw Unii Europejskiej, NATO oraz wraz z 3 tomami po angielsku tego raportu. Zainicjonowana została w ten sposób szeroko zakrojona, przewidziana na dłuższy okres czasu akcja dyplomatyczna. Jej celem jest wskazanie na niezrekompensowane krzywdy wyrządzone przez Niemcy Polsce i zwrócenie uwagi społeczności międzynarodowej na tematykę uniwersalności odpowiedzialności na popełnioną w przeszłości niesprawiedliwość. W notach podkreślano między innymi fakt, że Niemcy nie dokonały wypłaty przyznanego Polsce odszkodowania za zniszczenia w wyniku ich agresji i okupacji. Trwają w dalszym ciągu działania dyplomatyczne na wielu płaszczyznach i na całym świecie. Są wizyty dyplomatyczne, rozmowy lobbingowe oraz spotkania na konferencjach. My, Polacy, mamy moralne prawo domagać się zadośćuczynienia i wyrównania krzywd. To Polacy sami odbudowali swoją ojczyznę, którą zniszczyli niemieccy okupanci.
Nigdy nie zrzekliśmy się reparacji, nigdy ich nie otrzymaliśmy i nigdy nikt nie zadośćuczynił Polsce i Polakom za straty wywołane II wojną światową. Drodzy Państwo, nasze święto, święto Konstytucji, święto sprawiedliwości, demokracji, wolności jest świętem, w którym powinniśmy przypominać, że w dalszym ciągu Polska czeka, oczekuje na sprawiedliwość międzynarodową. Dziękuję bardzo. Panie prezesie, zapraszam. Jeżeli mogę pomóc w czymś, to jak najbardziej.
I don't know, he told me to. He told me to, not me.
Nie, ja myślę, że to dobrze, tak? Jest okej?
Szanowni Państwo, mam tą przyjemność, zaszczyt powiedzieć, skierować do Was kilka słów w imieniu osób, które dziś zostały uhonorowane odznaczeniami, medalem stulecia odzyskanej niepodległości. Przede wszystkim chciałbym podziękować tym, którzy przyczynili się do tego, że byli działacze Solidarności, byli działacze opozycji antykomunistycznej, a dzisiaj działacze Stowarzyszenia Nasza Polonia mogli te odznaczenia tutaj w Marayong z rąk pani konsul dr Moniki Kończyk otrzymać. Więc nade wszystko trzeba podziękować prezesowi Stowarzyszenia Nasza Polonia, panu Aleksandrowi Oczakowi, który te wnioski wypełnił i skierował do MSZ-u. Trzeba podziękować tym wszystkim, którzy wydali o nas opinię, którzy potwierdzili nasze zaangażowanie w działalność na rzecz niepodległej Rzeczypospolitej. Dziękuję szczególnie posłowi Kacprowi Płażyńskiemu, jak i ministrowi Piotrowi Wawrzykowi, bo to oni po dosyć długim zaleganiu tych wniosków spowodowali, że wyszły one w końcu do Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej. I na zakończenie chyba podziękowań należą się te podziękowania prezydentowi, że pochylił się nad tymi wnioskami i w trybie takim szybkim podpisał je i przekazał do wręczenia.
Padły też ostatnio takie słowa, nie będę mówił gdzie i skąd je słyszałem, bo to może nie zupełnie jest dobre miejsce do tego, ale słyszałem je z ust jednego z działaczy polonijnych, który powiedział, że chyba nie będzie występował dla swoich członków swojej organizacji o to odznaczenia za ich działalność na rzecz niepodległości, bo uważa, że Polonia jest tymi odznaczeniami zmęczona. Ja z kolei patrzę na to trochę inaczej. Ja widzę, że Polonia może jest zmęczona nadmiarem różnych odznaczeń, ale chyba jest zmęczona, kiedy te odznaczenia dostają osoby nie do końca godne tych odznaczeń, które, prawda, działały niby tutaj w Polonii, niby w Polsce, tak naprawdę nikt nie wie, co robiły, dla kogo robiły i dzisiaj ubierają się w piórka patriotyzmu, udają wręcz orły patriotyzmu, orły niepodległości. Dlatego uważam, że i niektórym z nich nie chcę zabierać tego, że nie kochają ojczyzny, bo to nie tędy droga. Może ją naprawdę serdecznie kochają, może naprawdę dzisiaj byliby gotowi poświęcić życie dla ojczyzny, ale w czasach, kiedy trzeba było to życie poświęcać, kiedy trzeba było choćby nawet ryzykować tym, że nie będą mogli wrócić do Polski, bo działają na przykład przeciwko PRL-owi, demonstrując pod konsulatem PRL-u w Sydney, ich tam wtedy nie było. Ale dzisiaj po odznaczenia piersi wypinają. Więc Polonia na pewno jest zmęczona tego typu ludźmi. Tu nie mam wątpliwości. Natomiast uważam, że działacze Solidarności, ludzie, działacze opozycji antykomunistycznej przede wszystkim, bo Solidarność to był nie tylko związek zawodowy, to był przede wszystkim antykomunistyczny ruch. I wielu z nas działało w Solidarności tylko dlatego, że mogliśmy poprzez to walczyć z komunizmem. Inaczej byśmy się na pewno do tej Solidarności nie zapisali i byśmy w niej nie działali, gdyby nie ta możliwość walki z komunizmem, walki o wolną i niepodległą, suwerenną ojczyznę. Więc uważam, że ci z nas, którzy działali dla wolnej, niepodległej i suwerennej Polski, mają obowiązek przyjmować te odznaczenia nie z własnej pychy, ale dlatego, żeby zaświadczać o prawdzie historycznej, żeby mówić o tym, jaki wkład pracy i cierpień wnieśli w tą niepodległość. Dziękuję Państwu i zapraszam do koncertu.
To jest prawda. My wiemy o tym, tylko jesteśmy grzeczni, haftowni i nie chcemy robić krzywdy. To jest prawda, tak było.
Weź złap mój telefon i zrób taki film sali. Obróć się i zrób salę.
Dobrze.
Ani w obce wojny zgromadziliśmy się przecież jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz, Polonia, nasz narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.
Porwać się do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat, z obłokiem tańczył w świetle dnia.
Dobra. Tak. Dobrze.
Powiewa nasz przez świata strony, nasz polski sztandar biało-czerwony. Razie w oczy, się tańczy, na najpiękniejszy wszystkich sztandarzy. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańcząc z wiatrem kolory dwa. Czy to piastowska, czy jagiellońska, powiewa flaga, buntuje Śląska. Nic nie znaczy, nic nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańcząc z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Moja ojczyzna to moja Polska, moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka.
I wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj. Pamięć o tysiącach bohaterów, niezłomna jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny.